Błędów, które prawdopodobnie zrobicie, jak uczycie się ruszać pod górkę z pomocą hamulca ręcznego, jest tak naprawdę kilka. Pierwsza grupa błędów to są błędy związane ze sprzęgłem, czyli zbyt szybkie wypuszczenie sprzęgła, przegapienie półsprzęgła, no to z automatu samochód Wam prawdopodobnie zgaśnie. Natomiast możecie jeszcze to sprzęgło zbyt wcześnie zatrzymać, czyli nie doszliście sobie do półsprzęgła, tylko przed tym półsprzęgłem zatrzymaliście nogę w miejscu, no i zwolniliście hamulec ręczny. No i w tym momencie samochód zacznie Wam się zsuwać. No i tutaj również pamiętajcie, że wszystko jest kwestią ćwiczeń. Na samym początku, jak się uczycie, samochód prawdopodobnie będzie Wam zjeżdżał. Natomiast jak tą Waszą naukę skończycie, no to prawdopodobnie zjeżdżać Wam nie będzie albo będzie zjeżdżać mniej. No i rzecz ostatnia to jest problem koordynacyjny, to znaczy problem z połączeniem wypuszczenia sprzęgła, dodawania gazu i wypuszczenia hamulca ręcznego. Ale słuchajcie, problemy koordynacyjne załatwia się ćwiczeniami, więc pamiętajcie, wszystko jest kwestią ćwiczeń. Im więcej razy powtórzycie to ruszanie, tym będzie lepiej. Także trzymam kciuki za dobre ruszanie. Na koniec oczywiście zapraszam na moją stronę, czy na stronę paniejacku.pl. Zapraszam do Mieleckiego, Rzeszowskiego Skręcika, czyli mojej szkół nauki jazdy. Zapraszam na stronę G2A. Jeżeli gracie w gry komputerowe, to G2A Wam się na pewno przyda. Linki znajdziecie w opisie filmu. No i pozdrawiam. Pa!